Inżynierowie NASA są zaskoczeni nieoczekiwanymi danymi przesłanymi z przestrzeni międzygwiezdnej przez sondę kosmiczną Voyager 1. Czy to jest odpowiedź na wiadomość, którą Voyager 1 wysłał do kosmitów 45 lat temu? Jeżeli wierzyć niektórym poważnym naukowcom, naprawdę otrzymaliśmy pierwszą wiadomość od pozaziemskiej inteligencji. Albo też mylące dane pochodzą od zupełnie nowej siły natury, która na zawsze zmieni nasz obraz wszechświata. Prawdopodobnie mało kto z Was pamięta start sondy Voyager 1, ponieważ było to dość dawno temu. W 1977 roku sonda ta wraz ze swoim bratem Voyagerem 2 wyruszyła w swoją podróż. Cel? Właściwie tylko zbadanie planet zewnętrznych. Voyager 1 i 2 zostały zbudowane w pośpiechu. Sprzyjająca konstelacja planet oferowała unikalną możliwość wysłania sond do Jowisza, Saturna i planet zewnętrznych w niezwykle krótkim czasie. Obie sondy są proste, nie większe niż małe auto i byłyby zbudowane mniej więcej tak jak magnetofon w porównaniu do dzisiejszego komputera. Główna misja obu sond miała trwać 5 lat i do tego czasu naukowcy byli szczęśliwi, że udało im się przetrwać start. Voyager 1 obrał kurs bezpośrednio przez pas asteroid. Niebezpieczeństwo utraty sondy było duże, dlatego wysłano drugą identycznie skonstruowaną sondę. Gdyby Voyager 1 przetrwał przelot, byłby to dowód na to, że takie trasy przelotu dla sond technicznych są możliwe także później. Voyager 1 przetrwał przejście przez pas asteroid bez problemów. Dotarł do Jowisza, następnie do Saturna i leciał dalej i dalej. Sonda podróżuje w kosmosie już od ponad 45 lat i była pierwszym obiektem stworzonym przez człowieka, który znalazł się w przestrzeni międzygwiezdnej. Po raz pierwszy naukowcy trzymali w rękach dane pomiarowe z obszaru, który widzieli tysiące razy przez swoje teleskopy, ale nigdy nie mogli zgadnąć, jak naprawdę składa się wielka czerń kosmosu. Pozwólcie, że powiem to z wyprzedzeniem. Wyniki pomiarów zszokowały społeczność naukową, ponieważ tego się nie spodziewali. Wiadomość dla istot pozaziemskich. Czy uwierzysz mi, jeżeli powiem ci, że w 77 roku nikt nie wiedział na pewno, czy w Układzie Słonecznym nie ma kosmitów? Tak właśnie jest, ponieważ Voyager 1 i 2 w 77 roku każdy z nich niósł złoty napis znany jako Voyager Golden Records. Zapisy te zostały zaprojektowane w celu przedstawienia życia i kultury na Ziemi możliwym obcym cywilizacjom. W tamtym czasie nikt nie wiedział na pewno, czy nie ma obcych statków kosmicznych podróżujących gdzieś do naszych drzwi, ani czy którykolwiek z księżyców w Układzie Słonecznym jest zamieszkany. W tamtym czasie naukowcy mogli mieć nadzieję lub podejrzewać, że Voyager 1 i 2 będą latać coraz dalej we wszechświecie po ich misji.
Za kilkadziesiąt tysięcy lat dotrą one do pierwszych sąsiednich układów słonecznych. Wyobraź sobie, zbudowany przez nas obiekt latający potrzebuje obecnie tysięcy lat, aby dotrzeć do najbliższych gwiazd. Odległości w kosmosie są naprawdę gigantyczne i najczęściej tego nie zauważamy. Dzięki obrazom Hubble'a i Jamesa Webba znamy najbardziej odległe regiony we wszechświecie, od Proxima Centauri, najbliższego układu gwiezdnego. Znamy wszystkie naukowe szczegóły, ale nigdy nie bylibyśmy w stanie dotrzeć do tych miejsc. Nawet Voyager 1 i 2, zwinne, małe, lekkie sondy, prawdopodobnie potrzebowałyby ponad 20 tysięcy lat, aby złożyć wizytę w locie. Jeżeli zostaną one kiedyś odnalezione i zbadane przez cywilizację we wszechświecie, istoty te napotkają dwa złote dyski. Oba dyski są zaprojektowane jak płyty gramofonowe i mają średnicę 12 cali. Są pokryte ochronną aluminiową tuleją z wygrawerowanym gazem szlachetnym uranem 238, aby zaznaczyć przedział czasowy naszej cywilizacji. Ponadto w zestawie znajduje się igła i proste instrukcje w symbolicznych rysunkach wyjaśniające, jak odtwarzać płytę. Zawartość płyt została starannie dobrana, aby przekazać szerokie spektrum naszego ludzkiego świata. Obejmują one pozdrowienia w 55 różnych językach, naturalne dźwięki z ziemi, takie jak grzmoty, śpiew ptaków i szum fal, a także wybór utworów muzycznych z różnych kultur i epok, od muzyki klasycznej po rocka. Kolejne 115 obrazów zakodowanych specjalnym kodem przedstawia różne aspekty życia na Ziemi. Ludzi, zwierzęta, dzieła sztuki i diagramy naukowe. Teraz możesz się zastanawiać, co będziemy mieli z możliwej odpowiedzi za 30 tysięcy lat czy więcej. Cóż, być może już mamy tę odpowiedź, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Tajemnica przestrzeni międzygwiezdnej. Zanim Voyager 1 i 2 przekroczyły magiczną granicę heliosfery, nikt nie wiedział dokładnie, gdzie kończy się sfera wpływów naszego Słońca, a gdzie zaczyna się przestrzeń kosmiczna. Słońce jest masywnym, żarzącym się piecem w centrum Układu Słonecznego, nieustannie wyrzucającym w przestrzeń strumienie naładowanych cząstek. Te prądy i siła magnetyczna Słońca tworzą złożony gwiezdny ekosystem, heliosferę. Bez tych prądów i atmosfery, którą tworzy Słońce, nie mielibyśmy ciepła na naszej planecie i bylibyśmy bezbronni wobec promieniowania kosmicznego. W ten sposób Słońce otacza wszystkie planety ochronną powłoką. W pewnym momencie, wiele miliardów kilometrów od Słońca, strumienie cząstek gubią się. Natrafiają na ośrodek międzygwiezdny, rozległą, czarną, pustą przestrzeń pomiędzy gwiazdami i układami gwiezdnymi. Przez długi czas pozostawało tajemnicą, gdzie kończy się sfera oddziaływania strumieni słonecznych, a gdzie zaczyna się sfera oddziaływania przestrzeni międzygwiezdnej. Od 25 sierpnia 2012 naukowcy wiedzą więcej, ponieważ tego dnia Voyager 1 był pierwszym statkiem kosmicznym, który przebił się przez heliosferę i wszedł w przestrzeń międzygwiezdną. Sfera wpływów naszego Słońca nie zakończyła się jednak nagle i wcale nie tak, jak wyobrażali sobie to naukowcy. Prądy słoneczne zdawały się rozciągać daleko w kosmos.
Dopiero ponad 2 lata później, 15 grudnia 2014, dane pomiarowe dostarczyły dalszych dowodów na to, że Voyager 1 rzeczywiście wszedł w przestrzeń międzygwiezdną i tam czekał na naukowców kolejny szok. Po pierwsze, Voyager 1 został całkowicie zdezorientowany w przestrzeni międzygwiezdnej. Szalone dane początkowo wywołały zamieszanie. Niektórzy myśleli, że jest to możliwa wiadomość wysłana przez jakąś obcą siłę. Kody były dziwne, bardzo dziwne i w czasie, gdy niektórzy uważali, że należy je odszyfrować, inni widzieli w danych po prostu defekt. Kilku naukowców odważyło się głośno powiedzieć, że w pustej przestrzeni wszechświata mogą istnieć nieznane dotąd formy życia lub że strumienie komunikacyjne gatunków pozaziemskich szybują w pustej przestrzeni jak fale radiowe. Voyager 1 mógł wykryć te prądy i wysłać wiadomość, że tak powiem. Czy bylibyśmy zbyt uparci, a może po prostu zbyt niedoświadczeni, by je zrozumieć? Pewnie już się domyślacie, że konserwatywni naukowcy zwyciężyli po raz kolejny. Oficjalnie nie było żadnej tajemniczej wiadomości, ale błąd w systemach komunikacyjnych, które określają pozycję Voyagera 1 w kosmosie. Mówi się, że źródłem wadliwych danych był tzw. Attitude Articulation and Control System lub w skrócie AACS. NASA już wcześniej obawiała się o przyszłość sondy. Oficjalnym wyjaśnieniem było to, że Voyager 1 stał się zepsuty, ale potem usterkę można było naprawić i strumień danych znów był normalny. Czy teraz prace naprawcze przeprowadzone z Ziemi przyniosły sukces, czy też dziwna wiadomość z pustej przestrzeni była po prostu przeszłością, naukowcy znów się spierają. Więcej dziwnych danych. Wkrótce po tym szoku naukowcy musieli poradzić sobie z danymi, których się nie spodziewali. Voyager 1 zgłosił dziwną siłę z przestrzeni międzygwiezdnej, która nie powinna tam istnieć. Możliwe, że dotyczy to kolejnej elementarnej siły, której do tej pory nie znamy. Teraz oczywiście naukowcy mają nadzieję, że sondy Voyager 1 i 2 będą działać jeszcze przez jakiś czas i dostarczą dużo więcej danych z przestrzeni międzygwiezdnej. Większość wyposażenia technicznego sond jest od lat wyłączona, a jedynie najbardziej niezbędny sprzęt pomiarowy, który może wykrywać prądy cząstek lub siły magnetyczne i elektryczne, nadal rejestruje wszelkie zmiany, bez względu na to, jak małe na ścieżce sondy. Misja trwa. Kiedy Voyager 1 został wystrzelony na pokładzie rakiety nośnej Titan III z Launch Complex 41 na Cape Canaveral Air Force Station 5 września 1977, nikt nie wyobrażał sobie, że 45 lat później kontakt z sondą nadal będzie trwał. Bliźnięta Voyager stały się bliskie NASA i setkom ludzi, którzy z nimi pracują. Wielu naukowców lub pracowników Centrum Kontroli spędziło prawie całe życie, śledząc podróż Voyagera 1 i 2. Zdjęcia Jowisza wykonane przez Voyagera 1 w styczniu 1979 roku są do dziś uważane za przełomowe.
Ze względu na lepszą rozdzielczość fotograficzną, która była możliwa po raz pierwszy dzięki jeszcze bliższemu podejściu, księżyce Jowisza były widoczne po raz pierwszy. Drobne pierścienie pyłu pojawiły się przed oczami naukowców po raz pierwszy, a pola magnetyczne i promieniowanie, których nigdy wcześniej nie podejrzewano, można było określić. W 1980 roku Voyager 1 dostarczył unikalnych obrazów złożonych formacji w pierścieniach Saturna, a instrumenty po raz pierwszy przeanalizowały atmosfery Tytana i Saturna. Po tych sukcesach inżynierowie rozszerzyli cele misji o dwie kolejne duże planety, Urana i Neptuna. Łącznie oba statki kosmiczne zbadały 48 księżyców, 4 planety, różnorodne planetarne pola magnetyczne i liczne pierścienie planetarne. Nawet swój dom, wówczas bardzo odległą planetę Ziemię, sonda sfotografowała jak żaden inny pojazd. Zdjęcie, które pokazuje Ziemię jako bladoniebieską kropkę w ciemności kosmosu, jest uważane za jedno z najlepszych w historii podróży kosmicznych. Zostało zrobione 14 lutego 90 roku i było ostatnim zdjęciem wykonanym przed wyłączeniem systemów kamer sondy w celu oszczędzania energii. To prawie jak ostatnie spojrzenie wstecz, Voyager 1 żegnający się i wyruszający w długą podróż do nieznanego celu. W kręgach kosmicznych i inżynieryjnych obie sondy są legendami, a zaangażowanym naukowcom trudno wyobrazić sobie życie bez Voyagera 1 i 2. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, dwaj pionierzy kosmosu pozostaną dostępni do końca dekady. W międzyczasie potrzeba ponad 2 dni, aby sygnał z sond dotarł do nas. Komunikacja na ekstremalnych odległościach jest możliwa tylko dzięki 3 antenom o bardzo wysokiej wydajności, które są rozmieszczone na całej kuli ziemskiej. Roczna moc wyjściowa statku kosmicznego jest zmniejszona o około 4 watów, co ogranicza liczbę systemów, które mogą być obsługiwane. Wygląda na to, że po wstrząsie Voyager 1 ponownie normalnie pozyskuje i przesyła dane naukowe, przynajmniej w większości przypadków. Odbiera polecenia z Ziemi i wykonuje je. Być może uda nam się jeszcze dowiedzieć, co tak naprawdę napotkał Voyager 1 w przestrzeni międzygwiezdnej. Subskrybuj i czekaj na nadchodzące hity wideo.